Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Czas alergii w pełni, więc dziś kilka słów o temacie często pomijanym, jakim są alergie krzyżowe. Kiedy pacjent idzie na testy, odkrywa alergię, dostaje nakaz unikania alergenów oraz otrzymuje leki. Jednak mało kto mówi o tym, że czasem i to może być za mało. Dziś więc o alergiach krzyżowych. Alergia krzyżowa jest odpowiedzią immunologiczną powstałą, gdy przeciwciała wytwarzane w stronę konkretnego alergenu reagują z antygenem o zbliżonej budowie, pochodzącym z innego źródła. Do najczęstszych reakcji krzyżowych dochodzi pomiędzy alergenami należącymi do pyłków roślin, a żywnością pochodzenia roślinnego, które należą do jednakowej rodziny białek. Objawy w przypadku alergii krzyżowej pojawiają się już po pierwszym kontakcie z alergenem. W obrębie układu oddechowego zaobserwować można katar, kaszel oraz duszności. Natomiast układ pokarmowy manifestuje pojawiającym się swędzeniem, opuchnięciem jamy ustnej, gardła, wymiotami, nudnościami, a także bólami w podbrzuszu wywołanymi wzdęciami czy biegunką. Często można też zaobserwować wysypkę, pokrzywkę czy atopowe zapalenie skóry. Chciałabym dziś krótko przywołać najczęstsze zespoły alergii, żeby dać znać alergikom, że czasem poza alergenami, na które mamy stwierdzoną alergię wziewną, należy na przykład wykluczyć lub zgrabnie rotować alergenami krzyżowymi pochodzącymi z pożywienia. I tak pierwszym przykładem jest zespół pyłkowo-pokarmowy, inaczej nazywany również zespołem alergii jamy ustnej. Przy alergiach wziewnych pojawia się alergia krzyżowa z niektórymi owocami. Charakterystyczne objawy to mrowienie warg, podniebienia, języka oraz dziąseł, a u dzieci zaobserwować można dodatkowo wysypkę wokół ust. W początkowym etapie pacjenci dobrze tolerują produkty poddane np. obróbce termicznej lub po prostu pozbawione skórek, na co należy zwrócić uwagę w kuchni. I takim przykładem jest jabłko. Drugim zespół lateksowo-owocowy. Dotyczy on pacjentów uczulonych na lateks, u których obserwuje się nietolerowanie produktów spożywczych takich jak banan, awokado, kiwi, ale również nieraz mamy negatywną reakcję na melona, mango, ananasa, papaję czy na przykład figi. Kolejnym zespołem jest zespół wieprzowina sierść. Występuje u pacjentów, u których alergia na sierść kota jest pierwotna, a reakcja na mięso wieprzowe ujawnia się właśnie w drodze alergii krzyżowej. Następny jest zespół ptak jajo. Dotyka osoby uczulone na pierze, które po zjedzeniu żółtka jaj lub mięsa drobiowego obserwują wystąpienie niepożądanych objawów alergicznych. Co ciekawe i co potwierdzają najnowsze badania, jest nowy związek alergii, powiązanie czerwonego mięsa i ukłucia kleszcza. Ostatnią reakcją, o której chciałam dziś powiedzieć, jest reaktywność krzyżowa pomiędzy roztoczem kurzu domowego a skorupiakami, dość popularna u większości moich pacjentów. Dzisiejsza audycja ma charakter mocno informacyjny, gdyż aktualnie około 60% alergii pokarmowych występujących u dorosłych, a także dzieci, związana jest z jednoczesną obecnością alergii wziewnych. Dlatego poznanie patomechanizmów oraz źródeł uczulenia jest tak istotne, aby doprowadzić do skutecznego zapobiegania, diagnozowania oraz leczenia chorych. W rozwiązaniach dietetycznych stosuje się dietę rotacyjną i eliminacyjną posługując się specjalnymi tablicami alergii krzyżowych, w szczególności w czasie, kiedy pierwotna alergia jest nasilona, jak na przykład się to dzieje w czasie wiosennego pylenia czy letniego koszenia trawy. Polecam alergikom zgłębić temat lub poradzić się specjalisty, aby wiosna i lato były okresem zabawy na świeżym powietrzu, a nie zamknięcia w pokoju z oczyszczaczem powietrza i kroplami do nosa.